Jakiś czas temu mój zięć zwrócił się do mnie z pytaniem, czy mógłbym sporządzić dla niego wykaz 100 lektur, które powinny znaleźć się w głowie, no i oczywiście w bibliotece każdego człowieka uważającego się za inteligenta. Sporządziłem taki zestaw, oczywiście absolutnie subiektywny. Kiedy jednak powstał, zacząłem się zastanawiać, czy nie powinienem się po pierwsze usprawiedliwić, dlaczego te pozycje, a nie inna, a po drugie opowiedzieć trochę o nich tym, którzy nie mieli przyjemności zetknąć się z nimi osobiście. No i tak powstała ta praca, Biblioteka Białego Człowieka. Tytuł oddaje hołd monumentalnemu dziełu Waldemara Łysiaka Malarstwo Białego Człowieka.